Dlaczego twoje gadane cię niszczy? Brutalna prawda o social skills. Wstęp. Mit dobrego rozmówcy. Witajcie. Dzisiaj zburzymy jeden z największych mitów współczesnego randkowania. Wmówiono wam, że aby odnosić sukcesy z kobietami, musisz mieć świetne umiejętności towarzyskie, że musicie być duszami towarzystwa, mistrzami konwersacji, ludźmi, którzy potrafią zagadać każdego. Gówno prawda. Bo mężczyźni skupiają się na niewłaściwych rzeczach. Skupiacie się na gadaniu, bo nie rozumiecie fundamentów kobiecej natury. Dzisiaj pokażę wam, dlaczego wasze starania, by być sympatycznym rozmówcą, zabijają pożądanie, zanim w ogóle dojdzie do pierwszej randki. Zanim zaczniemy, sukces to nie jest wymiana Instagramów. Sukces to nie jest numer telefonu. Sukces to moment, w którym ona chce iść z tobą na randkę. Wszystko inne to strata czasu. Punkt pierwszy. Dlaczego on nie chce ze mną rozmawiać? Przyciąganie nie zaczyna się od twojej elokwencji. Ono zaczyna się od jednego pytania, które ona zadaje sobie w głowie. Dlaczego on nie chce ze mną rozmawiać? To jest klucz. Umiejętności towarzyskie z definicji implikują chęć komunikacji, a kobiety podświadomie ciągnie do mężczyzn, którzy tej komunikacji nie nadużywają. Kiedy nie czujesz przymusu, by ją zabawiać, pokazujesz różnicę w sexual market value. Pokazujesz, że masz inne opcje, inne zainteresowania i nie potrzebujesz jej uwagi, by czuć się wartościowym. Wchodząc w tryb mistrza social skills, stajesz się łatwy do zdobycia, a kobieta chce wyzwania. Jeśli oddajesz swoją uwagę za darmo każdemu w pokoju, twoja wartość w jej oczach spada do zera. Ona chce wiedzieć, jak sprawić, byś to właśnie jej poświęcił ten cenny czas. Punkt drugi. Niska stopa zwrotu. Panowie, spójrzmy na to biznesowo. Inwestowanie godzin w świetne rozmowy, które do niczego nie prowadzą, to fatalna i niska stopa zwrotu. Ilu z was to zna? Mieliśmy taką wspaniałą rozmowę na imprezie, śmiała się z moich żartów. Wymieniliśmy numery, a potem cisza. Dlaczego? Bo to, że ona lubi komunikację, nie oznacza, że czuje do ciebie pociąg. Mogłeś być świetnym umilaczem czasu, ale nie wzbudziłeś w niej biologicznego mechanizmu pożądania. Zamiast fokusować się na byciu miłym i wygadanym, musisz zrozumieć nawyki mężczyzny preselekcjonowanego. Król nie czuje potrzeby, by zagadywać każdego w swojej sali tronowej. To ludzie zabiegają o jego uwagę. To jest mechanizm budowania statusu. Punkt trzeci. Tożsamość, status, uznanie. To, co naprawdę stymuluje hipergamię, to nie twoje żarty, ale twoja tożsamość. Kiedy kobieta na ciebie patrzy, chce widzieć kogoś unikalnego. Chce widzieć faceta, który wie, kim jest i nie przeprasza za to przed światem. Spójrzcie na sportowców, liderów grup czy artystów. Oni nie muszą mieć social skills w tradycyjnym sensie.
Oni mają dowód społeczny, mają status i uznanie. Dlatego twoim zadaniem od dzisiaj nie jest nauka tematów do rozmów, twoim zadaniem jest levelowanie statusu i tożsamości, budowanie unikalnego archetypu męskiego, pokazywanie postawy obfitości i braku parcia na wynik. Wszystkie formy podrywactwa to próby sztucznego podbicia statusu. Ja uczę was, jak budować realną atrakcyjność, która sprawia, że wystarczy kilka zdań, aby ona wiedziała, że jest z kimś wyjątkowym. Przestańcie wierzyć, że gadaniem wywalczycie sobie sukces w życiu intymnym. To nie jest casting do radia, to jest gra o status i pożądanie. Zacznijcie traktować swój czas jako najcenniejszą walutę. Nie rozdawajcie go każdemu, kto się do was uśmiechnie. Stańcie się mężczyzną, o których uwagę warto walczyć. Jeśli chcesz zrozumieć ten język kobiet, którego nie uczą w szkołach i przestać być ofiarą własnej uprzejmości, subskrybuj Meski Upgrade. Widzimy się do następnego.